Dobry wieczór, moi drodzy.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pierwsze, po pierwsze chciałabym wam po, bo, pogratulować przede wszystkim pięknego występu, który wzruszył nie tylko e, jurorów, ale też całą publiczność i obstawiam, że widzów przed telewizorami. Ada, tutaj do ciebie po prostu pokazałaś tak naprawdę prawdziwą siebie i tą piękną relację córki z ojcem. Skąd w ogóle taka decyzja, że jednak to tata? Bo czasami niektórzy nie chcą pokazywać tego, jaka jest ich prawdziwa relacja z bliską osobą i pokazywać tego całej Polsce, właśnie jak to wygląda i co jest w, w sercu u kogoś.
No, wybór był oczywisty. Nie wyobrażałam sobie innej sytuacji. Obawiałam się, czy tata się zgodzi, bo to bardzo duże wyzwanie, więc była taka chwilka niepewności, ale tata się zgodził, za co jestem bardzo mu wdzięczna i to był cudowny czas.
Ada, ja jestem generalnie pod ogromnym wrażeniem, jaki ty progres zrobiłaś od pierwszego odcinka i to, jak ty się przed nami otwierasz.
Ja też. Ja też.
Żebym się nie otwarła za bardzo.
Krystyna, przestań.
No właśnie.
Krystyna, poczekaj, poczekaj, daj się Adzie wypowiedzieć.
O tak, tu już jestem z powrotem. <laughs>
Właśnie mnie to też zastanawia, bo mam okazję pierwszy raz z wami e, rozmawiać. Jak ty, mój drogi, wytrzymujesz na treningach z Adą, e, czy z Krystyną? Czy Krystyna często z niej wychodzi?
Zdarza się, czasami sobie wspomaga się Krystyną, ale dajemy radę. To chyba bardziej pytanie do Ady, jak daje radę ze mną.
Ja jestem zachwycona, bywam przerażona i to jest po prostu najlepsze kombo na świecie. Doskonały trener, wie kiedy co powiedzieć, jak zareagować. Co jest najciekawsze i co już wiemy, bo sobie to powiedzieliśmy, zaczynamy się poznawać i on już wie,
Co chcesz powiedzieć?
dokładnie, wie, że ja, kiedy ja przesadzam, wie, kiedy ja jestem ucieczkowa. On po prostu mnie rozczytuje jak książkę telefoniczną, tako, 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 alfabetycznie. Jest wspaniały. Jesteśmy bardzo do siebie podobni w ogóle, się okazuje. Mamy bardzo podobne poczucie humoru, wartości dzielimy te same.
Tak.
No po prostu jestem bardzo wdzięczna za, za ten wybór. Albert jest cudowny. Albert Kosiński, najlepszy tancerz szesnastej edycji Tańca z Gwiazdami.
Ja też. I Adrianna Borek, najlepsza gwiazda tej edycji, moi, moi kochani.
Najlepsza. Ja też mogę w następnej edycji sobie wystąpić.
Bo ty cały czas mnie tak chwalisz.
No a jak, a co mam? No to jest oczy, to jest, no nie można inaczej. Jesteś yy, najlepszy.
No i jak? Ja tak obrastam w piórka, słuchajcie, no tyle komplementów.
Jeszcze nie widzę żadnych piórków.
A nie, to u ciebie wyszły, przepraszam.
A to u mnie wyszło piórka.
Ada, właśnie, czy decyzja Tańca z Gwiazdami była pod impulsem tego, że chciałabyś pokazać prawdziwą siebie, a nie właśnie tą Krystynę, którą wszyscy znamy, oglądamy i tak naprawdę każdy będzie cię z tym kojarzył. Czy ty chcesz teraz wyjść to do publiczności i pokazać tą prawdziwą siebie, to co masz w sercu, to jakie masz wartości?
I nie był to mój główny cel. Moim celem było przeżycie przygody, poznanie nowych ludzi. I jest to miejsce yy, z doskonałymi ludźmi, z wspaniałymi. Jestem za to bardzo wdzięczna. Chciałam przeżyć przygodę, chciałam yy, troszkę zmienić wodę yy, i No kurczę, źle to trochę zabrzmi, ale chciałam w moim wieku jeszcze przeżyć coś ekscytującego, yy, no bo to jest yy, doskonały program do tego.
I teraz wszystkie Polki będą e, wpisywać twój wiek w Google, wiesz o tym?
I ja, ja zupełnie się o to nie martwię. Ja jestem dumna z mojego wieku, mam czterdzieści dwa lata i pół. Yy, Świetnie się czuję, jeszcze nogi dają radę, jeszcze krew dopływa, jeszcze jest w stanie jakkolwiek uładzić te krzywizny ten doskonały człowiek, Albert Kosiński, najlepszy tancerz szesnastej edycji Tańca z Gwiazdami w telewizji Polsat. Yy, chciała...
To ja może się tylko powiem a propos tej przemiany, bo chciałbym pochwalić Adę za to, że wykonuje nie tylko gigantyczną pracę, jeżeli chodzi o sam taniec, ale gigantyczną pracę już wykonała tutaj i wydaje mi się, że z każdym odcinkiem jest ten szczebelek wyżej.
No, tak.
Właśnie, a czy Ada jest osobą, do której jest łatwo dotrzeć? Czy trzeba tą barierę gdzieś e, zbić, mur przebić i dojść do, do jej prawdziwego wnętrza?
Myślę, że y, nie jest to wcale takie proste, y, szczególnie, że trzeba się poznać. Im lepiej znam Adę, tym mam więcej narzędzi, żeby do niej docierać. No i już się tak już dotarliśmy i już się tak znajdujemy w tych ciężkich momentach.
No, jest, super jest.
Ada, w jakich ty sytuacjach zdejmujesz e, to taką a, e, maskę swoją i dajesz się lepiej poznać? Jakie to muszą być sytuacje, jakie to muszą być okoliczności, już abstrahując od tańca?
To musi to być ogromne poczucie bezpieczeństwa i spokój. A w tym programie trochę brak spokoju, bo jest duży pęd, bo zmieniłam styl życia. Program naprawdę odmienia wszystko. Trzeba wstawać, jechać, robić, nagrać, zagrać, yy, przebrać się, zatańczyć, nie zmęczyć się, yy, przy-, przyjmować wszystko do wiadomości, trzeba nie zapomnieć zjeść, trzeba spać. To są naprawdę rzeczy, y, które y, zmieniają się bardzo. Y, myślę, że dla tancerzy również, dlatego że jest to bardzo, bardzo intensywny czas.
Mhm.
Nie mamy, naprawdę nie ma dnia odpoczynku. Nie ma. Więc dużo, dużo się dzieje. To jest nowa dyscyplina yy, w ogóle życia. Coś wspaniałego.
No ja podziwiam najbardziej to, że jest to taki program, gdzie my od poniedziałku tak naprawdę ciężko trenujemy i gdzie przychodzi ten weekend, gdzie wypadałoby odpocząć, to jest ta największa intensyfikacja. Ja naprawdę wszystkich podziwiam, i gwiazdy, i tancerzy, siebie w sumie trochę też, <laughs> że dajemy radę i że ten performance daje się robić, ale to mi się wydaje, że wynika z tego, że mamy wspaniałą ekipę i naprawdę w garderobach wszyscy uśmiechnięci, nikt nie chodzi sam, gdzieś ze spuszczoną głową.
No.
Rozmawiamy, dużo się śmiejemy i chyba to nam daje taki power.
To...
Ada, kiedy czas na Krystynę?
Ale w jakim sensie? A o co chodzi? Jakaś konkretna propozycja? Coś zjeść, coś zatańczyć?
Kiedy ona e, Adzie daje odpocząć?
Nigdy.
Nigdy, powtórzę to głośno. Proszę to zechować. Nigdy.
Ada, dobrze, to wracaj do nas, bo tutaj musimy e, skonfrontować komentarze, które się pojawiają, że ty jesteś wariatka, taka pozytywna, to prawda?
Jestem wariatka, okazuje się, tak mi ludzie mówią, więc no, <laughs> no nie sposób się, <laughs> nie sposób się z tym nie zgodzić.
Wszystko się zgadza.
Moi drodzy, na sam koniec, czego ja mogę wam życzyć? Oprócz wygranej.
Zdrowia.
Zdrowia, spokoju, dobrego snu, dobrego jedzenia, snu, dobrego snu.
Snu, dobrego snu, tak.
Więc teraz wam życzę, lećcie do domu, wypoczywajcie jutro, meldujcie się na treningu i dajcie czadu za tydzień.
Tak jest. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Idziemy spać.
Trzymam za was kciuki i do zobaczenia, cześć!
Dzięki.
Dzięki, do zobaczenia.
Pa, pa.